Dziś jesteśmy na jeziorze Szeląg Mały i pokażę Wam troszeczkę, jak wygląda las, lasy Nadleśnictwa Stare Jabłonki, również od strony wody. To zupełnie inna przygoda niż wędrować po lasach. Zapraszam. Pływanie kanu jest moim zdaniem dużo przyjemniejsze niż kajakiem. Przerzuciłem się na kajak już z kajaka na kanu już dawno i znam wiele osób, które przeszło na kanu i już nie wracają na kajak dwuosobowy. Kanu jest taką otwartą łódką. Nazwane jest kanadyjką, ale błędnie, bo kanadyjka to jest łódka sportowa. To jest kanu akurat jednoosobowe. Jest otwarte, więc tutaj cokolwiek włożyć, jakikolwiek ładunek, czy chcemy plecak, czy beczkę, jak często wozimy, czy jakąś torbę, jest bardzo łatwo. Tak samo łatwo wyjąć. Podpływam do brzegu, robię krok, podpływam dziobem, robię krok, jestem na brzegu. Kajakiem trzeba znaleźć takie miejsce, żeby podpłynąć bokiem. Siedzę jak na stołku. W kajaku się siedzi jak na podłodze, więc tu mam wygodniej. Jest to bardzo taka prosta łódka i właściwie na całym świecie na śródlądziu były właśnie takie otwarte łódki. U nas były dłubanki bądź czółna. Słowo czółno w tej chwili już u nas ma inne znaczenie, czółenka szczególnie, ale kiedyś takie łódki w Polsce nazywały się i tutaj w Europie Środkowej, Wschodniej nazywały się czółna. Do perfekcji doprowadzili je oczywiście Indianie Ameryki Północnej, kanadyjscy i tam jest właściwie, mówi się, że tam jest ojczyzna kanu. Tam są najlepsi instruktorzy i najlepsze łódki budują ponoć, chociaż teraz to budują na całym świecie. Bardzo łatwo wrzucić tą łódkę na dach samochodu, przetransportować, zrzucić na wodę I po prostu sobie popływać. Popływać po jeziorach, których tutaj mamy mnóstwo, lodowiec je pozostawił. Po tutejszych lasach Nadleśnictwa Stare Jabłonki, które mam w okolicy. Czasem sobie pływam. Do, dojeżdżam drogą, którą mogę dojechać, która jest legalna, a potem biorę łódkę albo na, na plecy, albo na wózek. Są takie specjalne wózki, dwa koła i można sobie z łódką powędrować nawet parę kilometrów do jeziorka, zrzucić na wodę, popłyna, popływać, zobaczyć, jak wygląda las od strony wody, od strony jeziora. A jest zupełnie inny, inaczej go widać, inne rzeczy widać. Poza tym można dopłynąć do takich miejsc, do których się nie da dojść brzegiem, które są zabagnione, gdzieś tam przejścia między jeziorami. Tu jesteśmy na przesmyku jeziora Szeląg Mały. Szeląg Mały jest, był kiedyś częścią wielkiego jeziora Szeląg, zanim zostało ono przedzielone nasypem kolejowym w tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim roku i teraz ta mniejsza część trzykilometrowa nazywa się Szeląg Mały, a większa dwunastokilometrowa Szeląg Wielki. Kiedyś to było jedno długie jezioro. Zasadnicze jezioro rynnowe, ale ta część właśnie południowa jest bardziej troszeczkę wytopiskowa, bo jest w poprzek tej trasy lodowca. Jeśli jest północ, południe, rynnowe takie jezioro to jest polodowcowe właśnie wyryte przez lodowiec, a jeśli w poprzek, najczęściej są to jeziora wytopiskowe, czyli takie, gdy wielka woda, gdy się lodowiec topił, gdzieś spadała, to wymywała takie wielkie niecki. Pozostała tu woda i od jakichś dwudziestu tysięcy lat jest jezioro. Kajak, każdy kto wsiądzie podwójnym wiosłem, próbuje coś machać, zawsze mu się jakoś tam uda płynąć do przodu. Kanu jest trudniej, bo machając z jednej strony będziemy skręcać. I jak z prawej będę wiosłował, będę skręcał w lewo. Dlatego technika polega na tym, ażeby za każdym pociągnięciem zrobić tak zwaną kontrę, która umożliwia utrzymanie kierunku, czyli takie z powrotem odepchnięcie. Pociągnięć kanu, pociągnięć wiosłem jest sześć rodzajów. Pierwszy to jest L K, czyli najprostsze odepchnięcie, potem J K, na którym cały czas się ciągnie, jest kanadyjskie, które kontra jest w czasie wyciągania, jest pociągnięcie indiańskie, kiedy wiosło wraca w wodzie, zupełnie po cichutku można wtedy płynąć.
Także jest do wyboru, do koloru. Można sobie próbować pływać na różne sposoby. Jak ktoś się zmęczy z jednej strony, przerzuca wiosło, wiosłuje z drugiej. No trzeba się tego nauczyć. Taki kurs wiosłowania kanu to jak ktoś ma koordynację psychoruchową, to po piętnastu minutach już może płynąć prosto. Najczęściej pływam łódką dwuosobową. Razem z żoną jesteśmy już dobrze zgrani, również na łódce i wiosłujemy sobie w krętej, po krętej rzeczce tak, że nie dotykamy brzegu. Nie ma potrzeby, żeby gdzieś się tam odpychać, chyba że jest bardzo ostry zakręt. Manewrówka tą łódką jest też łatwiejsza. Dużo łatwiej jest się obrócić, można płynąć bokiem zupełnie, można płynąć do przodu, do tyłu, można szybciej zahamować i dużo łatwiej skręcić przede wszystkim niż kajakiem. No tym bardziej, że właśnie szlakowy, czyli osoba z przodu i sternik, która osoba z tyłu, siedzą blisko końców. No i łatwiej jest dzięki temu sterować. Obrócić teraz, obrócić łódkę można z łatwością o, w ten sposób. Pływając tak sobie po jeziorze można zawsze coś ciekawego zobaczyć. A to ptaki, a to jakieś zwierzęta po drugiej stronie. Czasem ludzi można spotkać. Czasem ryby widać nawet jak się pluszczą, czy gdzieś pływają. Kiedyś z kolegą wędrowaliśmy sobie tam po brzegu i zobaczyliśmy borsuka z drugiej strony jeziora. Lornetki zaraz obserwowaliśmy tego borsuka i postanowiliśmy, że go tam podejdziemy. I obeszliśmy całe jezioro dookoła. To jest dziesięć kilometrów. Ale to wtedy żaden problem. Po prostu byliśmy na spacerze. Oczywiście nie, on już sobie poszedł, nie znaleźliśmy go. Ale spacer był jak zwykle fajny. Czasem gdzieś tam dziki. Pamiętam, jak kiedyś przez przesmyk właśnie dziki przechodziły, ślady były i kiedyś też widziałem jakieś całe stado przepływające sobie przez ten przesmyk. Ptaki, owszem, tu jest też bielik czasami, kania, rybołowy, rzadko, ale łyski, perkozy, no to tego jest mnóstwo. Teraz już jest późna jesień, to niewiele jest ze zwierzyny, ale gdyby tak się tam zasadzić, to być może gdzieś nad brzegiem coś się jeszcze zobaczy. Na wodzie warto zawsze mieć coś w wodoszczelnym worku. Komórka, jakieś tam dokumenty, ważne rzeczy zawsze powinny być w czymś szczelnym, bo zawsze się może zdarzyć wywrotka.
Oczywiście jest kamizelka, bo kamizelka musi być na pokładzie, ale jak na dłuższe wyprawy, szczególnie kajakowe, to jest tak zwany święty worek. Święty worek zawiera ciuchy na zmianę. Szczególnie kajakiem, jak się płynie na zimowy, zimową rzekę Wel robiliśmy, to tam często są wywrotki. Jakieś zawsze musi być święty worek. Oczywiście te ciuchy się przewiera na końcu. Czyli płynąć trzeba ewentualnie w mokrych, jak się ktoś wywróci. No bo jak się wróci drugi raz, to ma dwa komplety mokre. To bez sensu. Dlatego święty worek, nie, to nie jest święty worek, święty worek większy. To jest taki, taki podręczny worek, jakiś tam, mam jakąś ciepłą kurtkę, jeszcze w tym coś do picia ciepłego, bo jest już chłodno. I takie podstawowe rzeczy. No oczywiście komórka, żeby się nie utopiła, nie zamoczyła, jakieś takie rzeczy, które mogłyby się zamoczyć. To trzeba mieć. No, mnie się już nie zdarzają raczej wywrotki, ale zawsze to mam, bo nigdy nie wiadomo, co się wydarzy. A początkującym zawsze radzę, żeby mieć ze sobą taki woreczek wodoszczelny i w niego włożyć wszystkie najważniejsze rzeczy. Można mieć worek, można mieć małą beczułkę. Są takie w sprzedaży niewielkie beczułeczki. Bardzo łatwo wtedy zakręcić i, i też jest szczelnie i bezpiecznie. On wtedy pływa, tak samo ten worek. W razie wywrotki, no teraz co by się stało, gdybym się tu wywrócił? No to mokry bym popłynął do brzegu, zapakował się do samochodu, wcześniej rozebrał, żeby nie pomoczyć siedzeń i do domu czym prędzej. Tu mam niedaleko akurat. Dlatego nie wziąłem świętego worka ze sobą. Także manewrowanie jest prostsze, pływanie jest dużo przyjemniejsze. Wcale nie jest trudne, troszeczkę trzeba się nauczyć, ale jest bardzo przyjemne, szczególnie gdy się pływa po tych naszych okolicznych jeziorach. I z łatwością można sobie tutaj wsiąść, wysiąść, pozrelaksować się i podziwiać tą przyrodę, te lasy, które pięknie wyglądają od strony wody. Wyraźnie widać, teraz czerwienieją się kwiatostany olszy, widać wyraźnie sosny zielone, widać, gdzie są brzozy, bielą się i każdy inny gatunek. Jeśli tu gdzieś są graby, buki, to też będzie widać bardzo wyraźnie.